Witam Was serdecznie, kochani, spod znaku Bliźniąt w tym czytaniu kart Tarota dla Was na nadchodzący miesiąc, na styczeń. Zobaczymy, jak ten początek roku będzie się Wam układał. Postawimy najpierw karty na sprawy takie związane z sytuacją materialną, czyli praca, finanse Wasze. Mamy tutaj kartę umiarkowania, jest karta siły i karta cesarza. To jest bardzo mocne zestawienie. Jeżeli chodzi o Wasze plany, przedsięwzięcia, jest tutaj dziewiątka mieczy, jest też dziewiątka buław i koło fortuny. No dobra, no dobra. Mam wrażenie, że wiem, czego to dotyczy. Postawimy także, o, tutaj troszkę mi się skawalił ten obrusik, więc ta karta troszkę odstaje, ale to niczego nie zmienia. I zobaczymy także, jakie wasze zdrowie będzie w tym czasie i samopoczucie, tak? Zdrowie i samopoczucie. Giermek denarów i buław, jak i królowa pucharów, to chyba nie najgorsze zestawienie. Moi drodzy, zanim przejdziemy do czytania, nie zapomnijcie o lajku, rozważcie subskrypcję kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, bliźniaki. A my patrzymy, co się tu dzieje. Jeżeli chodzi o tą sytuację materialną, to ja najpierw zacznę od tego <clears throat> umiarkowania, które tu jednoznacznie wskazuje na kwestie finansowe, właśnie materialne, finansowe, a nie plany, czy nie praca i nie te obowiązki jakieś takie, którym codziennie musimy sprostać, bliźniaki. No wy także, tak? Mam takie wrażenie, <laughs> że nie jesteście tutaj uwolnieni od tego. Karta umiarkowania mówi o tym właśnie, że będzie to całkiem spokojny, taki nienadzwyczajny miesiąc w tych sprawach materialnych, finansowych. Czyli nie ma żadnych niespodziewanych, nieprzyjemnych wydatków. Te, które mamy, które planujemy, najwyraźniej także dla Was, bliźniaki, nie będą jakieś obciążające. Okej, nie potkniecie się na przystanku o walizkę pełną euro, ale chyba mi się wydaje, że w tych kwestiach finansowych, jak wszystko idzie tak spokojnie, fajnie, bez jakichś perturbacji, przeszkód, dodatkowych wydatków, to jest to, mam wrażenie, całkiem dobry znak i tu to umiarkowanie jest właśnie takim uspokajaczem niejako w tym czytaniu, że nie musicie się tą sferą aż tak bardzo martwić. Ale moje drogie bliźniaki, o wiele ważniejsze nawet jeszcze w tym wszystkim są te karty cesarza i karty siły.
Jeżeli chcecie, kochani, w tej sferze materialnej, ja wezmę to na przykładzie pracy, tak, bo to najłatwiej tutaj przedstawić i można odnieść także do jakichś innych sfer. Może, kochani, jeżeli na przykład chcecie jakiś remont wprowadzić, czy coś takiego, co także wpływa na tą sytuację materialną, to też można te karty do tego odnieść. Moi drodzy, jeżeli chcecie wprowadzić jakąś zmianę w swoim życiu, jeżeli macie jakąś ambicję, tak, którą chcecie, nie myślcie, że ja teraz tutaj piętnuję osoby, które nie mają takiej palącej ambicji, żeby cokolwiek tu zmienić. Ja nie zmuszam do tego, ani w żaden <laughs> sposób nie popycham za bardzo, ale moi drodzy, jeżeli jest jakiś cel, który macie taki w sobie ułożony, który chcecie, żeby w styczniu wszedł w życie, chcecie zmienić pracę, chcecie awansować w pracy, chcecie zmienić jakąś jedną rzecz, która właśnie się tu, która dotyczy waszej pracy i może byście chcieli trochę sobie ją no, tak dostosować do swoich potrzeb, tak? Bardziej uszyć na swoją miarę, to styczeń jest na to dobry. Karta cesarza wskazuje, że wy musicie tutaj te konkretne działanie jednak zapoczątkować, tak? Czyli jeżeli chcecie, żeby taka jakaś zmiana, żeby tutaj jakaś sprawa została załatwiona, żeby się udała, no to nikt wam tego sam z siebie nie da. To trzeba trochę zawalczyć, a przynajmniej wykonać ten pierwszy krok, bliźniaki, w tą stronę. To mówi ten cesarz, ale karta siły mówi o tym, że jeżeli się na to odważycie, jeżeli pójdziecie w tą drogę, tą drogą, to czeka was, czeka was to, że wam się to uda, czyli czeka was sukces tak naprawdę, bo dacie z siebie wszystko. Karta siły mówi o daniu z siebie naprawdę wszystkiego, w wypadnięciu w najlepszy sposób. Jeżeli to jest, wiecie, w jednym danym momencie, załóżmy, idziecie na rozmowę kwalifikacyjną, idziecie porozmawiać z jakimś potencjalnym nowym szefem do firmy, no, czyli jest ten jeden moment, w którym trzeba się sprzedać, trzeba się pokazać od najlepszej strony. No to karta siły mówi, że w tym momencie po prostu ding, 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 jesteście na 120-150% swoich umiejętności sprzedaży samego siebie, tak? Czyli no, lepiej by się nie dało. Czyli te umiejętności, które macie, tak, te zdolności, talenty, one po prostu idealnie wychodzą na wierzch i są widoczne w tym wypadku. Więc moi drodzy, na pewno jeżeli chcecie, żeby coś tutaj takiego się wydarzyło i podejmiecie te starania, to będzie wam to dane, to wam się to uda.
Moi drodzy, jeżeli chodzi o te plany przedsięwzięcia, mamy tutaj tak naprawdę podział tego czytania na dwa aspekty. Pierwszym jest karta Koła Fortuny. I Koło Fortuny mówi o planowaniu czegoś długofalowego. O tym, że będziecie myśleli nad zrobieniem czegoś, co... i będziecie też przygotowywali to pewnie w jakimś stopniu, coś, co w przyszłości, w nadchodzących miesiącach będzie miało mieć miejsce. Czyli no, bliźniaki, bardzo takim najprostszym przykładem jest w tym wypadku, no nie wiem, jakiegoś wyjazdu planowanie, tak? Czyli myślicie sobie nad jakimiś wczasami gdzieś tam, może na lato, już zaczynacie pierwsze kroki w tą stronę przygotowywać. Ewentualnie Koło Fortuny mówi o rozpoczęciu czegoś, co będzie trwało przez długi czas i to się no, uda utrzymać przez ten dłuższy czas. I teraz przechodzimy do tej drugiej części czytania, jakby do tej drugiej części ułożenia tego kart, gdzie mamy dziewiątkę mieczy i mamy dziewiątkę buław. I moi drodzy, no ja wiem, że styczeń jest takim miesiącem, kiedy zaczynamy odnajdywać i wynajdywać siebie na nowo, czyli zmieniamy swoje życie, wprowadzamy jakieś postanowienia często noworoczne. Ja nie mówię, że wszyscy z Was, niektórym z Was pewnie jest dobrze z tym, jak się mają, ale wielu z nas jednak chciałoby coś zmienić, więc początek roku często jest do tego dobry. No i widzę, że rozpoczynacie ten proces. I teraz tak, mamy dziewiątkę mieczy, która wskazuje, że w pewnym momencie będzie chwila zwątpienia. Nie? Tak jak zawsze jest taka chwila zwątpienia, entuzjazm trochę się wypala, efektów może jeszcze aż tak bardzo nie widać, idziecie coś tam ćwiczyć, odchudzacie się w międzyczasie, tak, czyli ograniczacie jedzenie, wchodzicie na tą wagę, no i nie widzicie tam po tych 3 tygodniach, żeby tam spadło 20 kilo, <laughs> które byście chcieli do lata zrzucić. No, motywacja troszkę opada, to nie jest łatwe, ja to dobrze rozumiem, że to nie jest łatwe, ale kochani, widzę, że jak najbardziej, jeżeli tylko no, stwierdzicie, że no spróbuję, tak, spróbuję iść dalej, to uda Wam się wyjść z tego obronną ręką, czyli przezwyciężyć ten moment próby, tak, przezwyciężyć ten moment zwątpienia, czyli wiecie, oznacza to tyle, że nie narzuciliście sobie jakiegoś reżimu, nie zarzuciliście sobie jakiegoś celu, który jest nieosiągalny. On jest osiągalny, możecie to utrzymywać Ale no, będzie takie zwątpienie jednak w trakcie, z którym dacie sobie radę no, poradzić. <laughs> Radę poradzić sobie dacie, tak, bliźniaki? Uwielbiam często powtarzać te same wyrazy prawie, że. <laughs> Ale kochani, no, nie zdziwcie się, że ten moment przyjdzie, tak? Tylko wtedy pamiętajcie także przesłanie kart, że siłą woli nawet uda się sobie z tym poradzić Wam. Zdrowie, samopoczucie. To akurat będzie działało na Waszą korzyść. Mamy królową pucharów, która po prostu mówi w tym wypadku, że będziecie w dobrych humorach. Będziecie mieli to dobre nastawienie, takie naprawdę dobrotliwe wręcz nastawienie. Może bardziej empatyczni nawet będziecie tutaj, pod to by to podchodziło, tak? Karta królowej pucharów mówi o takim dostrojeniu emocjonalnym, czyli to jest też ważne często do funkcjonowania takiego normalnego i szczęśliwego w życiu, żebyśmy my nie mieli tych jakichś obaw i rozterek emocjonalnych, takich mentalnych. Widzę, że to Wam nie grozi, bliźniaki w styczniu, a te giermki tutaj, ci dwaj panowie, czy te dwie postaci, giermek denarów i giermek buław, one są mocnym połączeniem, bo jednocześnie giermkowie często mówią o pozytywnej energii, o dużej takiej młodzieńczej energii, po prostu sami z siebie. To jeszcze denarów giermek mówi o wytrzymałości takiej, no, odporności zdrowotnej, tak? Czyli po prostu tej twardości waszego organizmu. A giermek buław mówi o energii, którą macie, tą taką palącą energię do robienia fizycznych rzeczy, tak? Czyli ta fizyczna energia, nie tylko ta mentalna, więc no to jest całkiem fajne, takie pozytywne zestawienie, które przyda się w tych wszystkich postanowieniach, które sobie postawicie. Dobrze, bliźniaki, tym pozytywnym akcentem przechodzimy do czytania już tego bardziej jakiego prywatnego, uczuciowego. Postawmy karty na te kontakty wasze z bliskimi, rodziną, przyjaciółmi, ważnymi ogólnie osobami. Tu jest Król Mieczy, Giermek i Królowa Denarów, a także jak będzie się układało między wami a tą ukochaną osobą. Ewentualnie bliźniaki, jeżeli jesteście singlami, zobaczymy, czy jest tutaj dobry czas na poznanie kogoś fajnego, czy rozwój tej relacji. Jest szóstka i dziewiątka denarów i karta Asa Pucharów, to chyba nie najgorzej. Ale, moi drodzy, kontakt z rodziną, bliskimi, tymi ważnymi dla Was osobami. Pierwsza rzecz, no to może pierwsza, ta mniej ekscytująca, Królowa denarów. Będziecie naprawdę w miłych, takich spokojnych, ale takich spokojnych relacjach z wszystkimi w waszym otoczeniu. Będziecie się dogadywali. Nawet królowa denarów troszkę czasami wskazuje na to, że będziecie działać tak odrobinę kojąco na inne osoby, czyli te inne osoby w waszym otoczeniu będą bardziej potrzebowały was niż wy ich. Żebyście nie zrozumieli tego źle, to nie znaczy, że możecie mieć ich gdzieś, nie? Tak, bo są wam niepotrzebni czy coś takiego do szczęścia i do bycia. To nie o to chodzi. Chodzi o to bardziej, że te osoby właśnie będą no, patrzyły w waszą stronę po jakieś oparcie, po radę może także. Nie chodzi, że będziecie musieli ich tam trzymać za rękę i wszędzie prowadzić, ale bardziej o to emocjonalne takie wsparcie, pogadanie tego, że oni będą czuli, jeżeli jesteście w otoczeniu ich, tak, tych osób, że wszystko jest dobrze. Tak, jeżeli wy jesteście i wy się dobrze czujecie i wy się dobrze macie i oni są koło was, to znaczy, że wszystko jest tak naprawdę ok, wszystko jest dobrze, świat idzie w dobrą stronę, jutro będzie wschód słońca i tak dalej, i tak dalej. Jesteście takim uziemieniem, nie? Takim uziemieniem tej normalności, tą ostoją normalności. I tej normalności wam będzie trochę potrzeba, bo jest giermek denarów i król mieczy. I to wskazuje na to, że jakaś osoba w waszym otoczeniu, najczęściej jest to ktoś, kim się opiekujemy. Najczęściej jest to ktoś, nad którym co do tej osoby mamy takie poczucie, że jesteśmy za nią czy za niego odpowiedzialni. Czyli dziecko, młodszy brat, tak, te wszystkie osoby, takie może przyjaciel, który jest, na którym nam bardzo zależy, a też może nie jest najbardziej dojrzałą osobą na świecie i tak dalej. I widzę, że ta osoba ma jakiś pomysł, jakąś drogę idzie, zaczyna coś robić. To nie jest ogólnie z założenia nic złego, tak, ale ona będzie potrzebowała nakierowania. Ona będzie potrzebowała właśnie takiego waszego jasnego przesłania, mądrości może troszkę od was będzie szukała i w tym wypadku ważne jest, żeby nie słodzić. Tak? Żeby przedstawić rzeczy tak, jak faktycznie szczerze to widzicie. Można, ja bym taki przykład tu widział, syn jest na studiach, załóżmy, i po tym pierwszym semestrze, bo to pierwszy semestr się teraz kończy i mówi, że nie, że to dramat, że ojej, ciężko, może on poszuka jakiegoś innego kierunku, bo tutaj jest słabo, bo tutaj mu ciężko idzie, tak? No i teraz, kochani, no jakie wy macie odczucia? Czy faktycznie mu doradzić, żeby szukał czegoś innego? To już musicie sami stwierdzić, czy Czy to jest dobra droga, tak? Czy też powiedzieć, że okej, studia to nie są łatwe, to nie są rurki z kremem i tego wymaga się trochę więcej niż tam na poziomie tej szkoły średniej i żeby spróbował jeszcze, nie? Pocisnąć to troszkę dalej. To już musicie sami ocenić, ale ważne, żebyście nie robili tego pod tą osobę, ani także, żebyście nie wpychali go czy jej, tej osoby, w sytuację, którą wy byście chcieli, żeby ona robiła, tak? Czyli nie macie jej rozkazywać po prostu i mówić, jeżeli faktycznie widzicie, że mu na tych studiach akurat na tym kierunku specjalnie to nie jest dla niego, to nie mówić idź, zrób to, bądź, wiesz, dokończ to do końca, tak? To jest dobry kierunek, musisz to robić. No tego też nie macie robić. Czyli macie być szczerzy w stosunku do tej osoby, ale i szczerzy w stosunku do siebie. Dobrze, poważnie trochę zabrzmiało, ale czasami tak trochę, tak wiecie, takiego poważniejszego spojrzenia także wymaga i ta osoba także będzie potrzebowała. Moi drodzy, jeżeli chodzi o uczucia, miłość. Zacznijmy to czytanie, najpierw tą interpretację dla osób, które są singlami, które szukają kogoś, chciałyby kogoś poznać. I moi drodzy, jeżeli już kogoś macie niejako na radarze, tu karty mówią, że ewentualne szukanie kogoś zupełnie nowego mogłoby mieć miejsce, mogłoby przynieść efekt, ale wy, kochani, byście musieli naprawdę tak się w to zakorzenić i tak naprawdę postawić sobie to jako cel, że tak, będę teraz szukał do skutku, nie? Nie wiem, czy to jest najlepsze rozwiązanie. W tym wypadku faktycznie przyniosłoby pewne rezultaty, więc byłaby ta perełka w tym całym tam, wiecie, kurniku, <laughs> czy chlewiku, czy oborce małej, ale to by wymagało naprawdę takiego konkretnego rzucenia się w wir tego randkowania. Ale moi drodzy, jeżeli macie już kogoś tam na oku, znacie, może już byliście na jakiejś jednej randeczce, nadal nie twierdzicie, że jesteście parą, dlatego to jest czytanie dla was single, a nie dla osób, które są w relacji już, to rozwój tej relacji jak najbardziej może teraz przynieść poważne rezultaty, tak? Karty tu wskazują na to, że możecie uzyskać niejako to, czego szukacie, nawet może się już pojawić takie pierwsze wyznanie, miłość, tak? Bo to wtedy by takie pierwsze przejawy tego mogłyby mieć miejsce, moi drodzy, że jest to osoba, która faktycznie warta by była tych uczuć. Więc na tym etapie jak najbardziej fajnie. I teraz, moi drodzy, jeżeli jesteście w związku z kimś, jeżeli jesteście z kimś w bliskiej relacji, to kochani, ten czas może być, bliźniaki, dla Was naprawdę taki pełen. Tak? Jest karta dostatku, dziewiątka denarów, jest karta miłości, as pucharów, tak? Tutaj może pokażę, jeżeli nie widzicie na odległość. Więc jest tutaj także uzyskanie tego, co byśmy chcieli tak najbardziej z tej relacji. Więc nie mówię tu, że przez cały miesiąc będziecie się w siebie patrzeć i tylko robić, ale na pewno będzie taki moment, czy taki nawet okres w tym miesiącu, w którym będziecie naprawdę czuli, że jesteście bardzo blisko siebie i że to uczucie jest silne, tak poważne i będzie miało to duże znaczenie na przyszłość. Albo po prostu już jest i nigdzie nie idzie, nie? Dobrze, moi drodzy, przejdźmy teraz do postawienia kilku kart. Pierwszej, która mówi o dobrej rzeczy, która idzie w waszą stronę. Mamy kartę pustelnika. Jaka jest ewentualna przeszkoda? To jest rycerz buław i rada kart, czy też pomocny wpływ. I to jest giermek denarów. Dobra. Ta dobra rzecz właśnie, ten dobry wpływ, z jednej strony pustelnik może mówić o czymś bardzo prostym, o tym, że mieliście rację, tak? O tym, że jakaś była sytuacja, w której podjęliście może jakieś decyzje, wiedzieliście, że tak się wydarzy, albo przynajmniej zakładaliście i faktycznie tak się stało i dzięki temu macie jakieś pewne korzyści. Za to pustelnik może także oznaczać coś bardziej głębszego, takiego bardziej może metafizycznego, gdzie możecie zrobić postępy w rozwoju duchowym, tym ezoterycznym, mistycznym, takim emocjonalnym także, ale nakierowanym na was. Więc jeżeli jesteście na takiej ścieżce, to też tutaj widać, że będą widoczne sukcesy w tej kwestii. Jeżeli chodzi o ewentualną przeszkodę, rycerz buław, on wskazuje na to, żeby zbyt na taką przysłowiową pałę pewnych rzeczy nie robić, bliźniaki, czyli jeżeli chcecie tutaj na przykład to zrobić, tak, chcecie ten krok wykonać, no to przemyślcie go najpierw, a nie, że nagle was się coś obudziło, a może to spróbuję, nie? Nie, tu trzeba chwilkę chociaż tak rozważnie, tak dorośle, tak, zrobić pewne rzeczy, a nie rzucać się od razu na coś, nie? Czyli może być taka sytuacja, kochani, w waszym życiu w styczniu, gdzie będzie taki może moment, który będzie was zachęcał do rzucenia się na coś, to nie jest dobra droga, tak? To nie jest dobra droga. Lepiej zrobić to systematycznie i na spokojnie, bo tak jak tutaj rozmawialiśmy, narzucenie sobie zbyt wiele rzeczy naraz, tak, nie jest Wam wskazane. O, ja bym tu widział bardzo fajnie to, że jeżeli chcecie jakąś na przykład zacząć ćwiczyć, to zacznijcie na spokojnie. Nie, że pierwszego dnia, kiedy podejmujecie te ćwiczenia, to nie idźcie na tyle, ile fabryka dała, tylko tyle, ile racjonalnie powinno się poćwiczyć, bo potem, nie wiem, na następny dzień zakwasy i będziecie leżeć w łóżku. Za to rada kart jest to giermek denarów, który sugeruje, żeby próbować nowych rzeczy. Tak? Żeby próbować nowych rzeczy. One mogą być praktycznie tu w każdym możliwym aspekcie widoczne, ale jeżeli załóżmy ktoś Was będzie chciał wyciągnąć na jakąś dziwną kuchnię tajską, meksykańską, peruwiańską, to pójdźcie i spróbujcie. Może to akurat będzie coś, w czym się zakochacie, tak? <laughs> Bliźniaki. Życzę Wam dobrego miesiąca, tego dobrego stycznia. Wydaje się, że zły on nie będzie. Kochani, ja jestem Kosma Mykowski. Dziękuję Wam za Wasz czas. Nie zapomnijcie o lajku, rozważcie subskrypcję i mam wielką, wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym czytaniu. Dzięki. Pa!